Siemano, z tej strony KiLLForKiLL. I dzisiaj jestem sam, bo chciałem nagrać odcinek Gildia z widzami. Na razie nikogo nie mam w gildii. Jak widzowie, znaczy mam jednego widza. Jak widzowie chcecie do mnie dojść, to podam w opisie serwer, nazwę gildii. I wbijajcie na serwer, subskrybujcie mój kanał. Mówcie znajomym o tym serwerze. <clears throat> Pogramy się sobie razem. <clears throat> No. Prowadzę was trochę gildii. Dopiero stworzyłem dopiero. Patrz, na takim wzgórzu jest zrobione. To jest beczka. Spychamy ludzi i spadają. Jedzą koksa i latają. To spiszę wam moją gildię. Jak co to takie kity. <clears throat> No to proszę, moja gildia początkowa. No, jeszcze nic nie mam zbudowanego. Jak dojdą do mnie koledzy albo widzowie, będziemy sobie ulepszać, przedłużać. No, to by było na tyle w tym odcinku. Jak chcecie, mówcie kolegom, subskrybujcie mnie, wbijajcie na serwer, więc nara. Znaczy nie, jeszcze sorry, jeszcze nie nara. <clears throat> Pamiętajcie, mówcie adminom.